Myślisz, że jak nie płacisz alimentów, to najwyżej komornik coś potrąci? Otóż nie. Możesz realnie stracić prawo do jazdy. Tak, w Polsce dalej działa procedura, która pozwala staroście cofnąć ci uprawnienia, jeśli jesteś dłużnikiem alimentacyjnym i uchylasz się od płacenia tych alimentów. Jak to działa? Komornik wysyła informację, że unikasz płacenia alimentów, to znaczy postanowienie o bezskuteczności egzekucji. Gmina wpisuje cię do rejestru dłużników, starosta wszczyna postępowanie, no i realnie możesz stracić prawo jazdy. Nie pomyśl, że to jest jakiś straszak. To realna sankcja, która ma zmusić dłużników do płacenia. Jeśli chcesz uniknąć cofnięcia uprawnień, zacznij płacić choćby częściowo alimenty, pokaż, że współpracujesz, albo złóż pozew o obniżenie alimentów, jeśli naprawdę nie dajesz rady. Zaległe alimenty to nie tylko dług, to sankcje, które wchodzą głęboko w życie. A jeśli komuś ten materiał się przyda, to go udostępnij.